Dzień dobry, moi drodzy. Takiego oto towarzysza mamy. <laughs> Wesołego. Pokażę Wam mniej więcej, jak prezentują się ceny pieczywa. No to już oficjalnie witamy Was gorąco i serdecznie z kolejnego kraju, jakim jest Ukraina. No i jeszcze, żeby spełnić tradycję, przyczepiamy naszą kureczkę, tym razem inna. Zobaczcie, jaką mamy ładną, już Wam pokazujemy. Z złota, żeby pasowała tutaj do wystroju. hitplaneta.pl. Dzień dobry, moi drodzy. Takiego oto towarzysza mamy. <laughs> Wesołego, ale grzeczny. Zobaczcie, bardzo pokorny. Widać, że się chyba troszeczkę boi ludzi, ale damy mu zaraz jakiś chlebek, tak? Damy chlebek? No pewnie, że damy. Ale włączyłem się po pierwsze, żeby Was przywitać, pokazać Wam miejscówkę. Trochę jeździ tutaj samochodów, myśleliśmy, że będzie mniej, ale stanęliśmy tak przy drodze, na takim twardym miejscu, ale włączam się, bo zobaczcie to. Wy teraz tego nie zobaczycie, bo to jest ta kamera GoPro, więc mam już uszykowaną w drugiej ręce drugą kamerę i zaraz Wam pokażę, czego tutaj są. Dziesiątki. Przyczepa gotowa do podróży. Jak zobaczycie, bociany też wszystkie odleciały. To oznacza tylko jedno. My ruszamy w ich kierunku, na północ, ku Polsce, ku przygodom. Pa, pa, piesku. No dobrze, bo pewnie niektórzy zapytają, co teraz? Dzisiaj mieliśmy być przy granicy rumuńsko-ukraińskiej, ale decyzja padła taka, że tych kilometrów do Lwowa jest sporo. O, piesek za nami biegnie, zobaczcie. Będzie widać? Będzie widać, jak biegnie za nami. <laughs> No, może ktoś kiedyś ją przygarnie i znajdzie swój dom. My musimy jechać. I wracam do tematu. Wjeżdżamy dzisiaj do Ukrainy, gdzieś tam za Czerniewskiem. Napiszę Wam, jak nazywa się miejscowość, bo nie pamiętam. Tam gdzieś będziemy szukać noclegu. Wstępnie mamy coś tam wybrane nad rzeką. To oznacza, że najpóźniej w sobotę wieczorem będziemy we Lwowie. W niedzielę chcielibyśmy go zwiedzić i prawdopodobnie też od razu wyjechać wieczorem. Zobaczymy, czy to się uda. No i miejmy nadzieję, że wszystko się uda, że nie będzie jakichś niebezpiecznych sytuacji, bo takich na pewno byśmy nie chcieli. Wy jak już to oglądacie, to wiecie, czy Podróżujemy dalej, czy zostaliśmy tam na zawsze, ale jesteśmy dobrej myśli. Intuicja mówi nam, że to jest najszybsza i najlepsza droga, a zresztą o tym kraju myśleliśmy już bardzo, bardzo dawno temu i myślę, że fajnie będzie chociaż kawałek jego zobaczyć, no i w jakiś tam sposób wesprzeć, bo każda zostawiona hrywna na pewno pomaga tam chłopakom na froncie. Witamy w miejscowości Bacau. Przejeżdżamy sobie przez centrum miasta. Widać taki typowy nasz <laughs> PRL, nawet niektóre bloki chyba w jeszcze gorszym stanie, jak tak sobie na nie patrzymy. Ale wjechaliśmy tutaj, bo chcieliśmy wymienić sobie pieniądze na ukraińskie hrywny, ale w trzech kantorach nie mieli tej waluty. Prawdopodobnie wynika to z tego, że waluta jest dosyć mocno, może pikować albo też wzrosnąć, albo w ogóle wydarzyć się coś takiego, że straci na wartości. Więc wymienimy pewnie dopiero gotówkę na granicy, co nie jest najbardziej korzystnym rozwiązaniem, no ale co zrobić? Tam na pewno jest jakaś opłata. Jeśli się wjeżdża do Ukrainy, to jest jakaś opłata ekologiczna, ale spróbujemy. Może uda się zapłacić kartą, może w euro. Zobaczymy, co to będzie. Damy Wam na pewno o tym znać. A nam do najbliższego przystanku zostały 43 km. Zrobimy ostatnie zakupy w Rumunii, a potem już prosta droga do Ukrainy. Dzisiaj dla odmiany wybieramy się do Kauflanda. Zobaczymy, jak wygląda tutejsze zaopatrzenie tego sklepu. A co najważniejsze, to ostatnie zakupy w Rumunii. Później już tylko droga do granicy. Więc zapraszamy Was. A co muszę dodać, już przy każdym dużym sklepie w Rumunii można oddawać plastikowe butelki. Takie same kontenery znajdzie się przy każdym Lidlu. Pokażę Wam mniej więcej, jak prezentują się ceny pieczywa. Powpisuję Wam mniej więcej 0,87. Tyle warta jest jeden lej. I tak się to prezentuje.
Jak tak na szybko patrzyliśmy, w Kauflandzie bardzo podobne ceny jak u nas, ale nie wszystko dostaliśmy, więc teraz krótki spacer do Lidla, bo tam miejsca dla naszego zestawu nie było. Zakupy za nami, piękna pogoda i jakieś 250 km przed nami, więc zapraszamy. Jak tylko będzie coś się działo, to się oczywiście będziemy włączać. Jak widzieliście, w końcu udało nam się umyć auto i przyczepę. Mieliśmy tylko, co prawda, 15 lei, ale daliśmy radę. To najważniejsze. Już teraz. Bez, mam nadzieję, jakichś większych zatrzymań. No może jedno tankowanie i widzimy się na granicy. Mówiłem, że jak coś ciekawego będzie, to się włączę. Przed wami klasztor. No, wygląda całkiem imponująco. Te wieżyczki czerwone z oddali rzucają się w oczy. Jesteśmy jakieś 40 km przed granicą, ale jest taki fajny mopik, więc oczyściliśmy sobie toaletę i szarą wodę, ale nie możemy zatankować tutaj wody do spożycia. W sensie dziwne, bo jest kurek, gdzie można by było spokojnie podstawić baniak, ale jest informacja, woda nie nadaje się do picia. Więc pominiemy ją i zobaczymy jeszcze przed granicą na jakiejś stacji benzynowej i może tam uzupełnimy te braki, które mamy. Jak moi drodzy widzicie, do granicy jeszcze mamy 6,5 km, a tu już rząd ciężarówek, który całkowicie blokuje nam drogę. Musimy tutaj tak manewrować, żeby wpuszczać tych pozostałych kierowców. No nie jest to nic przyjemnego, ale damy radę.
No to już oficjalnie witamy Was gorąco i serdecznie z kolejnego kraju, jakim jest Ukraina. Jest troszeczkę stresu, na granicy było bardzo spokojnie, uprzejmie i w ogóle no super. Można powiedzieć jedna z lepszych granic, które przekraczaliśmy, także nie możemy powiedzieć złego słowa. Nie było żadnej też opłaty. W internecie jest jakiejś opłacie ekologicznej, my żadnej wnosić nie musieliśmy, więc nie pozostało nic innego jak z delikatnym stresem obserwować mapę alarmów i mieć nadzieję, że tych ataków w tych miejscach, w których my się pojawimy, nie będzie. Teraz jeszcze jakieś 80 km do miejsca noclegowego, jutro Lwów, później jego zwiedzanie, no i wyjeżdżamy do Polski. Miejmy też nadzieję, że nie będzie kolejek, jeśli chodzi o osobówki, bo wiemy przecież o tych blokadach, ale miejmy nadzieję, że nie dotyczy to samochodów osobowych. Tyle na początek. Będziemy na pewno w kontakcie. Jesteśmy trochę spokojniejsi, bo udało nam się wymienić walutę. Pierwsze kantory były pozamykane, ale na stacji benzynowej zaraz przy niej dokładnie się udało. Co warte odnotowania, litr paliwa 95 kosztuje tutaj 5 zł, a jeśli chodzi o gaz, to 2,76. Tak prezentują się ceny obecnie na Ukrainie, w Ukrainie. Już nie pamiętam, jak to się poprawnie mówi. A my M19 zmierzamy w kierunku Lwowa. Pierwsza miejscowość, w której się zatrzymaliśmy, to Czerniowiec. Czerniowce, jakoś tak to się nazywa. W każdym bądź razie jest tutaj jedno miejsce, które chcemy odwiedzić i za momencik tam będziemy, ale zaparkowałem tutaj. Widzimy jednak, że dalej jest miejsce, więc szybko się przeparkuję. To dla tego miejsca tutaj przyszliśmy. Złote serce z możliwością, żeby sobie usiąść i zrobić pamiątkowe zdjęcie. Jest też jakiś, jak widzieliście już, karuzela i różne inne takie dodatki. No to teraz czas na zdjęcia, a Was zapraszamy na naszego Instagrama. No i jeszcze, żeby spełnić tradycję, przyczepiamy naszą kureczkę, tym razem inna. Zobaczcie, jaką mamy ładną, już Wam pokazujemy. Z złota, żeby pasowała tutaj do wystroju. hitplaneta.pl. Iza i Michał. No to przyczepiajmy. Proponuję tutaj.
Naprawdę? To jest takie, że można odczepić, ściągnąć.
A, to nie. To tu.
<laughs> To nie się mieści? Mieści.
Czekaj, czekaj, żeby było widać, że zapinasz. I poszło. Już ostatecznie i na wieki poszło. Pamiątkowe ujęcie i czas na zdjęcie. Na dzisiaj zwiedzania tyle, bo nie chcielibyśmy szukać miejscówki po nocy, tym bardziej, że nie wiemy, że czy ta, do której jedziemy, się nadaje. Więc zrozumcie, czas trochę nas nagli, no i alarmy zbliżają się do naszego niestety obwodu, więc też nie chcemy ryzykować i przeginać, tylko jechać w stronę Polski. Niby dopiero godzina 20, ale my już chyba tak zmęczeni po tych kilku godzinach w podróży. No i też psychicznie trochę wiadomo, gdzieś tam z tyłu głowy jest to, że jednak w Ukrainie toczy się wojna. Na Ukrainie, przepraszam bardzo, już się poprawiam. My stanęliśmy w końcu na takim miejscu. Rano wam je pokażę, będzie lepiej widać, bo teraz coś tam doświetlę, ale tutaj macie przyczepę. Taki parking przy jakimś takim miejscu. Pewnie w sezonie tutaj można sobie coś tam pozwiedzać. Nie do końca nawet wiem, jak to nazwać, bo nie znam języka ukraińskiego pisanego, bo ten mówiony, powiedzmy, że czasem jest podobny. Jutro o tym poczytam, o tym miejscu, to może coś wam więcej na ten temat powiem. W każdym bądź razie pierwsze miejsce, które trafiliśmy, okazało się, że w ogóle nie istnieje. Drugie miejsce totalnie zalane. No i trzecie miejsce właśnie to przy drodze niedaleko, ale w sumie my tylko chcemy się zdrzemnąć i jutro jechać dalej do Lwowa. Więc widzimy się rano. Do zobaczenia. Dobranoc.